Już mam z tej strony Zuzia i dzisiaj jest ze mną Alex.
Siema.
Jak widzieliście, to moje nowe intro. No i Alex też będzie miał nowe intro. No i ogólnie tak będzie. No i polecam TikToka mojego. Znajdziecie go w, w opisie. No. No i no zaraz zaczynamy ogólnie grupę. E, tylko chcę wam powiedzieć też, widzowie, że e, mamy nowe skinki. Oczywiście. Emotkę to oczywiście była serduszka, a ja akurat miałam. Więc dla mnie nic nowego, ale przynajmniej mam emotkę. Mo, można powiedzieć, że moją ulubioną. Hmm, na rolkach. Ja będę um, miała na rolkach. Um, no to zaczynamy. No i teraz może jedna przegrana to jedno kręconko, okej. To tworzymy grupę. Block Dash? Okej, widzowie. Czemu nie mam ciebie znajomych?
No bo nie masz.
Bo mnie usunąłeś.
Dobra, powiedz jaki kod.
Kod pokoju to sześć pięć trzy sześć sześć pięć. <laughs>
Mm. No to klikaj start.
Zapomniałam. Zapomniałam, że miałeś taki nick. <laughs>
No to piękny nick.
Ja mam ładniejszego skina.
Masz skina deskorolkarza, co? A, a czemu nie wzięłaś skina bananarza Jana?
No, widzowie zobaczą. Widzowie zobaczą, bo on mnie wkurza. Twoi widzowie i moje widzowie, y, twoi widzowie zobaczą.
<laughs> Co?
No, mojego skina na Nancy.
A moje intro?
Intro też zobaczą.
Intro moje jest senne. Dobra. Ty tak, ale, ale myślałem, że to są jakieś głupie kroki, a to są takie fajne, co nie?
Ej, jak ty możesz mnie walnąć na desce? Ci się by przydały kroki ognia.
Nie mam. A ty masz.
To powinno być na odwrót.
No właśnie, a dodali tylko, a dodali tak samo kroki śmiechu. Dobra.
Okej. Kurczę, prawie przegrałam.
Dobra. Gram na gitarę. Oho.
Widzom się nie spodoba.
No.
<laughs> Widzom moim się spodoba. Ino, ino, hej.
Nie. No.
<laughs> Widzowie.
No.
Po prostu niszczę Alka.
No. No, no. Pum! Ale cię pokonałem. Kurczę, kurczę. Pum, pum.
No. Kurczę, kurczę, kurczę.
Wygrałem pierwszą rundę, widzowie.
Nie no. Widzę, bo y, ten. Mi pokazuje, że nie ten. Mam odbierać, ale to... A, pewnie dlatego. <laughs> No i oczywiście zaliczyliśmy to przegraną.
No.
No to se kręcimy. Alex niestety wygrał. Panda Bear. O.
Ja, ja, ją, ja ją wczoraj trafiłem.
No jak będzie kolejna przegrana, to znowu. W ogóle zresetowało mi się.
Wczoraj tra- mam wszystkie zwykłe oprócz M cztery.
Mhm. Okej, kod pokoju to...
To czekaj chwilę, no bo em, podobno... Dobra, podaj kod.
Kod pokoju to sześć zero pięć dwa siedem dziewięć. Okej, to widzę, czekamy na arenkę. Okej, widzę, będzie arenka zaraz.
Dobra, jesteśmy w kolejnej arence. Ciekawe, kto wygra.
No właśnie.
Mam teraz takiego skina dobrego. Nikt z tym skinem nie wygra.
Nieprawda, bo...
Czy tego skina wczoraj trafiłem? No.
Haha.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Widzowie, wolicie, gdy, gdy gram na kompie, bo mam wtedy większy... Ale ci super puncha sprzedałem na telefonie.
Ale ja jeszcze lepszego.
Ty masz emotkę buta?
Bo teraz patrzę, jak tak patrzę, to widzę, że jakiś kwadracik mi się na tym.
Nie, nie. A wiesz, że ty możesz mieć od razu brać, gdy mam emotkę na tobie serduszka? Wiedziałaś o tym?
Mhm.
Kurde, mi się odpadło. Pum, pum. Pam. Aj. Kurde, widzowie.
A ja ci pancza sprzedałam. <laughs>
Widzowie, lubicie, jeśli... Ale ja ci super puncha sprzedałem.
Kurczę, kurczę.
Otwierasz kolejne kręcenie.
No, otwieram kolejne kręcenie. Okej, widzowie.
Dobra.
To teraz kręcimy. No i zobaczymy, co nam losnie. Piska, piski. Nie mam tego z bluzą ani tego.
Zwykły. Co? A, pok a, ej, a pokaż, ile masz zwykłych.
Okej.
Pokaż, czy masz bardzo blisko wszystkich.
Mhm. Okej, widzowie.
Ej, ty tu masz dużo zwykłych, wiesz ile mi brakuje, by mieć wszystkie?
Mm-mm.
Patrz.
No, ile ci brakuje? Tylko czterech.
A ci brakuje prawie... <laughs> Ci z dwudziestu albo trzydziestu brakuje.
Okej, to widzę.
Czekaj chwilę.
Robimy sobie grupę. Widzowie, już gramy.
Arena skopiowała ode mnie skina, tylko ma inny kolor skóry, widzowie.
Nie, bo ja miałam go cały czas. To to jest kop...
Dobra, lecimy.
kopiarz. <laughs> Okej, okay, widzę, lecimy siup. Szybko, szybko, załaduj się kwadraciku.
Ej, na luzie to wygram. Wzięłaś teraz przenikłem.
No, widziałam. Zszokowałeś mnie.
Zszokowałem się. Tak mówisz.
Hmm. Co jest, co jest, co jest?
Aha. A ja, a jak jeśli chcę użyć pięści, używam serduszka.
No serio?
A jeśli chcę użyć serduszka, <laughs> używam pięści.
No serio? No to się zmień.
Hadara.
Kurczę.
Kolejne kręcenie.
Kolejne kręcenie.
Kolejne kręcenie.
No trudno.
Ale sprawdzę, czy mogę jakieś otworzyć, wiesz? Wiesz?
No tutaj sobie od razu weźmiemy klejnociki. No i lecimy szczęśliwym kręceniem zwykłym lub lepszym.
Mojej źle. Pokaż. Co trafisz? Wiesz, że ja trafiłam Supergal.
A ja trafiłam kosmonautę.
A otworzysz epiki na następnej rundzie?
Okej, widzę, w następnej rundzie otworzymy pic.
Ja teraz tworzę grupę.
Okej.
Na taką fajną grupę.
A może zostan...
Okej, teraz z fajnymi mapami.
Widzę, ja specjalnie wybrałam tego skina, bo patrzcie, jak on jedzie.
Teraz z fajnymi mapami, okej?
Okej.
Mm.
Ale zamiast tego możemy dać sobie bye bye.
Le, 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 le.
Haha.
Ej!
Ale my damy se ogień. Że my tak szybko jedziemy jak ogień. Ha! O nie, dołączyłam do złego typka.
Wyjdź z niego.
Ale już.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź! I cię zapraszam, zapraszam. Zapraszam dwie osoby.
No, jestem. No i jeszcze gramy z takim koleżką. Z naszym kolegą gramy też.
Będziemy mieć takie skiny przed nim. <gasps> On się tak zdziwi.
No, widzę, to czekajcie chwilkę.
Dobra, nowa mapa, wow! Jaka mapa dziwna, ale się zdziwiłem.
Okej, widzowie, Lava Rush?
Lavaland. Wolę Lavaland powiedzieć.
A może być na finał Lava Land?
On nie ma tego skina. A finał wcale nie ma. Laser Tracer.
On se robi, on se robi triczki.
I odpadł.
No serio?
A ty żyjesz?
No żyję.
To żyj.
Byłam na wulkanie dopiero.
A, a na, ja jestem już na końcu, wiesz? Ja jestem na końcu, właśnie się wspinam na wulkan.
Ja... No serio?
No?
Ja byłam na tym wulkanie na spawnie, ale tu się tak roi od graczy.
Aj. Kurde! O nie, co ja zrobiłem, widzowie? Powiedziałem coś pięknego. Co?
Tu się...
Powiedziałem brzydkie słowo.
Tu się normalnie roi.
Ale kurde, to nie jest aż tak brzydkie. Gorsze jest jakieś przekleństwo.
No.
No, ja, ja Czemu Haki Pro jest na końcu?
My się tu czekamy na tym. <laughs> Gitarenka.
Dobra, em, jeśli on zobaczy to, co teraz nagrywam, to się pewnie... Jeśli... O! Ale się wystrasz... On, on ze mną jest na końcu.
Ja jestem już prawie na końcu.
A my już przeszliśmy.
Kurde.
Pum, widzowie! Przechodzimy do kolejnej rundy.
No ja też. Szybko, szybko, szybko. Jest!
Pum.
Przechodzimy, widzowie.
I przeszłaś! Brawo, brawa dla ciebie!
No i oglądamy, czy Halawi Wari... Nie, nie przejdzie, bo to oczywiście bot. Albo...
No ale wiesz co dałem na półfinał?
Mm-mm.
Zgadnij.
No, Lavaland.
Honey Drop.
<laughs> O!
Ale bo tej, bo i tak odpadły w sekundę, co nie?
No.
Dobra, koniec rundy, widzowie.
I czekamy, aż będzie ręka.
Rundy.
Hany! Minus... Co jest? Co jest? Aluś!
Tej mapy nie było, wow. Tego się zdziwiłem.
<laughs> No dobra, to będzie... No, ostatnia gierka.
Mamy nową mapę Block Dash.
Nie jest wcale taka nowa, bo to nie jest Laser Dash.
Laser Dash, Laser Dash. I oczywiście mam nowego skina, którego nie... O nie. Wie, ja wiem, co on chce zrobić. Widzowie, mam, widzowie, dlatego ja, ja, ja go mam numer telefonu i on pewnie zadzwoni.
Widzowie, no i napiszcie w komentarzu, jak się podobało intro.
Więc widzowie, więc po tej rundzie możliwe, że skończę odcinek. Bum, ale się zbiliśmy. Wiesz co, ja zbiłem go w tym samym czasie, co... Co jest, widzowie? Widzowie!
Rozwaliło Aleksandra.
Nie wiem, widzowie. Więc oglądamy mojego kumpla, no bo on nie ma kanału. Ale ciekawe, co on robi.
Wow, ale triki z Afryki.
Teraz to zrobię triczka.
Rób save'a, dawaj. Miałeś save'a robić.
Dobra, teraz, albo nie teraz.
Oglądam cię, widzowie, patrzcie jak robi save'a. Patrzcie jak tutaj robi save'a, widzowie. Patrzcie jaka jest mądra pa. Pum!
Kurczę, nie skoczyłam w dobrym czasie.
Dobra. Dobra, widzowie, bierzemy, zmieniamy skina sobie może na...
No i ty też otwierasz kręcenie.
Nie mogę, za piętnaście godzin mogę.
Widzę, jak mówiłam, teraz otwieram epicką skórkę.
Widzowie, kupię teraz sobie ofertę. Co?
Otwieram trzy kręcenia.
dziesięć?
Albo stawmy na dziesięć.
O, ja cię, widzowie, ona otworzyła dziesięć razy. Czekamy.
Widzę to specjalnie dla was. Gdybym nie nagrywała tego,
Zobaczycie to na jej kanale.
gdybym nie oglądała tego odcinka, yy, nie, o, nie byłoby, gdybym nie robiła tego odcinka, to i nie było też tego. Szczęśliwe kręcenie epickie lub lepsze. No, na razie nic ciekawego.
Ja mam, wiesz, ja mam wszystkie epickie na telefonie.
Mhm. No, nadal lewe, lewek, lew jakiś. No nic ciekawego.
Pum, nowy skin. Nie miałaś Frosty Yeti, każdy go ma.
Co? Ale lepsze nie mogło być? Myślałam, że coś specjalnego.
Ja tego skina mam. Trafiłem go wczoraj, widzowie. Wpadajcie na
Jo! Coś specjalnego!
coś specjalnego. Jeszcze znowu trafisz, nie? To się serio zdziwię, ale było warto?
No. No było warto.
Było warto. No i masz specjala.
No mamy specjalna.
Zagrasz na nim?
No, jak... Ale czemu nie?
Zagrasz na nim, ja cię, no to ja też zagram na specjalu.
W najnowszym specjalu zagraj. Jaki to na, twój najnowszy specjal?
No, Dynamitron.
Aha. Okej, to ja już tworzę z grupę.
Dobra, widzowie, mój Zuza trafiła przed chwilą nowego specjala na jej kanale.
<laughs>
Hmm. Więc to jest ten specjal, widzowie.
Okej, widzę.
E, pokażę wam takie okieneczko.
Okej, widzę, tworzę grupę i czekamy, aż będzie rundka. Nie wiem, czy ja mam mikrofon niewyłączony.
Wyłączony się mówi.
Wyłączony.
Ej, te kroki pasują do Dynamitrona, zobacz.
No. A jak chcę kroczków nie zmieniłam. Mogłam sobie wziąć slajma.
O, ty nie masz slajma.
Mam, mam.
O, masz slajma. Ja mam slajma na komputerze.
Okej, widzę.
Pum!
Hmm.
Tyś mały.
Dobra, teraz się oddzielmy troszkę od Anunia.
A ty, ty jesteś słaba. Wiesz, czemu wtedy przegrałem?
Mm-mm.
No bo zapomniałem wypić I Q Bossa. Nie wiem, co to I Q Boss wymyśliłem to, więc po prostu zjadłem gumi jagody. Pum. Widzowie, dodawajcie mnie do znajomych na tym niku tak samo. No.
Mnie też dodawajcie.
Na tym niku będę... Dobra, widzowie. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Zostawiajcie lajka i...
Tan, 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 tan.
Pa, pa!
Okej, widzowie, bardzo mi się spodobało, że wygrałam. No to teraz otworzymy. Teraz otworzymy. Teraz otworzymy, o, widzowie, dla was specjalnie. Jeszcze jedno kręconko.
Co wyrosłeś i...
Już myślałam. No trudno, widzowie, widzimy się jutro w następnym odcinku. Ym, pa, pa!